I yo, siemano, z tej strony Michał, dzisiaj nagrywamy kolejny film. Sorry, że tak już 2 dni już chyba nie było filmów, nie? No, dzisiaj wam powiem dlaczego. Byłem w szpitalu, bo ja sobie złamałem rękę, a to już dawno. No i 2 dni temu mi wyjmowali druty z ręki. No i dlatego nie było filmów. Bo tamte filmy było bardzo mało wyświetleń, normalnie masakrycznie, ja nie wiem czemu. Tylko chyba trzy wyświetlenia, może teraz cztery. Ja nie mogę, zawiedziłem się trochę na was. No i smutno mi z tego powodu, ale dzisiaj kolejny film, budujemy szpital. Szpital. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. No to... No właśnie, no to dlatego nie było filmów i dzisiaj budujemy <clears throat> szpital. A zanim przejdziemy do filmu, to zostawcie łapkę w górę i oczywiście subika z dzwoneczkiem. A ja co, już zaczynam budować ten szpital. Myślę, że tutaj... Czy nie wiem, czy postawię szarkera? Takie itemy mam, trochę tego mam. Nie powiem, troszkę się zbierało. <clears throat> Szkło miałem, łóżka to oczywiście. Z wełny się dało zrobić, tabliczki też, bo dużo desek, no dużo rzeczy miałem. Też dużo ogarniałem, ale dobra. Nie wiem, czy tego betonu starczy. Myślę, że tak. Więcej nie robiłem, myślę, że chyba będzie dobrze. No ale jak nie starczy, to ale nie wiem, no. Może starczy, myślę, że dwa piętra zrobimy. To wszystko, ale tylko dwa łóżka wziąłem. No nie, będę musiał iść po jakieś łóżka jeszcze ogarnąć. A jo, bo zapomniałem, muszę więcej mieć tych łóżek. Dobra. <clears throat> A to później się będziemy martwić. Nie, wyrzuciłem to. Ja już mam nawet pomysł na niego. Dobra, tutaj by się zaczynał. Tutaj by było. Bum, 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 bum. Taki duży? No może trochę tu. Tu raz, dwa. Tu myślę, że tu będzie taki filar. No, myślę, że tak będzie to właśnie wyglądać. To będzie się tak wchodziło, to będą drzwi, tu może też będą. O, pogoda brzydka niestety. Nie wiem szczerze, jak ja mam to zrobić. No i co no? Jak na razie tylko tyle w szpitalu jest. Dobra, tu budujemy. Taki on ma być duży? Nie wiem. W sumie tu jakby się wchodziło, ja sobie go wyobrażam. Tu by było krzesło, tu były schody na górę. A ja go za daleko zrobiłem.
Dobra, trochę <clears throat> zbudowałem. On będzie taki duży, tu by było wejście, a tutaj to zrobić ścianę? Tutaj to ja nie wiem, jak mam zrobić. <clears throat> Widzowie, ja tu kombinuję, ale ja nie wiem. Ja nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądał ten szpital, bo tutaj jeszcze mam stak czerwonego, trochę za dużo go zrobiłem, ale dobra. I tutaj tak myślę, że będzie taki plusik. Ale ja naprawdę trochę dużo go zrobiłem. Tu by były podwójne okna, to tu by było tak. To by było podwójne? To by było w miarę równe chyba, nie? <clears throat> Sorry, tak mówię. <clears throat> Nie wiem, czy będzie to dobrze wyglądać naprawdę, widzowie. O, nie, nie tak źle, nie? Widzowie. Tutaj u góry to już będzie właśnie takie puste, bo tutaj zrobiłem plusika. Tutaj takie puste. Dobra. A tu zróbmy tak. Tak. Tu by było teraz raz, dwa, trzy. Dobra, i tutaj by było znów trzy. Dobrze obliczyłem? Chyba tak. <clears throat> Jak coś to poprawię, <clears throat> ale myślę, że jest dobrze. No, dobra. Ale szczerze, teraz jak tak tyle mam, ten beton tak schodzi, to szczerze, to ja naprawdę nie wiem, czy starczy ten beton. Nie mam naprawdę bladego pojęcia. Tu podwójnie, tu podwójnie. Dobra, to będzie perfekcyjnie. Dobrze zrobiłem chyba tak. <clears throat> Widzowie, tak już zrobiłem. No i tu, gdzie jest, to będą schody, tak myślę. Tylko tak, ja trochę nie ogarniam dużo rzeczy, bo ja bym chciał zrobić z betonu albo tylko drewno. Albo zrobię z drewno. Szczerze nie mam bladego pojęcia, jak mam to zrobić. Ej, podłogę. Ej, wtedy, jak zrobiłem ciecie, to oczywiście poszło po drewno, bo oczywiście musiałem zapomnieć o nim. Jak zawsze. Super raśnie. Tu by zrobili z kamienia. No nie no, jak ja dużo rzeczy nie wziąłem. Sobie tak se jakby wyobrażam ten szpital, to ja, on ładnie w moich myślach wygląda, ale tutaj to ja nie wiem, co będzie tak ładnie wyglądał. Ale tu dziur. To ja to łopatą tak robię szybko. A tego... Dobra, ale tego dirta mamy. <clears throat> No myślę, że będzie ładny strasznie, ale nie wiem. Nie wiem, czy ładnie strasznie będzie wyglądał. <laughs> <clears throat> Myślę, że będzie naprawdę spoko wyglądał. O Jezu, to ja zbudowałem? Naprawdę. Bum, bum, bum. <clears throat> Dobra, już tu podłogę zrobiłem. Dobra. Tu te okna będą chyba pasować. Tylko ja tak dużo tych okien nie mogę robić, bo ja mam tylko tak szyb. Oczywiście, że mam w domu trochę tego. Bo jak wiecie, nie wiem, czy wiecie, bo nie oglądacie moich filmów, bo tamten, co z wieśniakami się tradowałem, to nie wiem, czy wiecie, to mam właśnie takiego wieśniaka, co sprzedaje szyby. Ja tam ich właśnie trochę wymaksowałem niektórych. To może później pokażę. Jak nie, oczywiście nie zapomnę, moja pamięć jest niezbyt fajna. <laughs> To jak nie zapomnę, to wam pokażę. Tu by zrobił kamień, szczerze myślę. Taki fajny kamień. Będzie chyba ładnie. <clears throat> Dobra, ogarnąłem trochę tutaj łóżka, no kolejne ogarnąłem. To chwilę zajęło, ale jeszcze tutaj ogarnąłem te bloki i kwarcowe schody. O tak myślę. Jak myślicie, to ładnie wygląda? Szczerze myślę, że to ładnie wygląda. Nie wiem. <clears throat> Mi na razie jak pasuje. Zobaczymy jeszcze, jak będzie. To dokładnie. Dobra, tak, to zróbmy. Tu zrobimy schody, a to trzeba. Będę trochę robił tych cieni, bo o jedno było chyba. No bo. Dobra, czekajcie. Chyba jak myślicie, to ładnie wygląda? Już tak trochę przesunąłem to. Bo tu akurat będą schody podwójne, myślimy, no. Ja tak myślę. Podwójne zrobimy. O, mam 10 drzwi, dobra, trochę tego wziąłem sobie z domku. Oczywiście drewno mam, to stać takie rzecz, tu bum. Bo myślę, że to może będzie płytki przyciskowe. Chociaż nie, on tu ładnie wygląda. Bo właśnie tu chcę zrobić pokój jakiś. Bo ja nie wiem, ja nie wiem, jak to zrobić, co. Moja wyobraźnia mi tak podpowiada. <laughs> Widzowie. <clears throat> Myślę, że tu można zrobić też pokój dla tych, dla chorych. Tylko żeby tu nie było zrobić, ale tak ładnie pasuje tam. No, oceńcie sami. Oceńcie, ładnie chyba wygląda, nie? Tak myślę, nie wiem. Nie tak ładnie, nie wiem. Oceniajcie sami, ja będę teraz trochę zrobić dużo cięcie. Będę robił, bo już 8 minut trwa i nie chcę, żeby się długo przesyłał na kanał. Ale jeszcze tylko te schody wam pokażę, jak robię. Myślę, że to tak. Nieźle zrobimy, ja nie mogę. No nie, no. Może szybki kilo. Jeden minus mieć szybki kilo. Tutaj. Czy serio to też nie może być szyby? Oh my god.
Dobra, zrobiliśmy tak ładnie. Oczywiście szkody ładnie ma. Dobra, ładnie wygląda. Ja myślę, że ładnie. No tu się będzie wchodzić. Podłoga będzie z drewna, to źle zrobiłem. Tu mam ileś tam drewna? 4, dobra, to się tu postawię. Bum, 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 bum. Dobra, już jest jakieś drugie piętro, zaraz się zacznie. Tu będzie a taka jakby... No, jak tu może się zapisać, wiecie, o co chodzi. Tutaj myślę, że zrobię ścianę. Bo tu będzie mało miejsca trochę. <clears throat> A teraz akurat będzie pasować tu. To myślę, że tak zrobimy. Tylko będziemy musiał się tu przechodzić, tu wchodzić. Trochę to skomplikowane. Teraz tutaj źle. Jo. Dobra, niech będzie już tak. Dobra. Widzowie, co myślicie? <clears throat> Myślę, że to wygląda jak szpital już. To blusik właśnie ten zrobiłem. Dobra, no. <clears throat> Dobra, widzowie, jestem przy końcówce już. Ja jeszcze tutaj tylko ozdobię ładnie. No, sądzę, że szpital jest nawet równy, ładny. No. Dobra, widzowie, ja już właśnie skończyłem ten szpital. Ocencie od 1 do 10 w komentarzach. No i myślę, że bardzo dobrze wyszło, nie? Ja oceniam go 10 na 10. Albo 9 na 10, bo zawsze może być lepiej. Nie zapominajcie. Tutaj jeszcze dodałem takie jakby smaczki. Nawet symetrycznie dodałem trochę, że jest symetrycznie. Tutaj akurat nie jest, ale tutaj się nie da dodać symetrycznie. Niektórych poprawiłem, że już jest symetrycznie. No, tu dodałem łóżko i crafting. Postanowiłem, że będzie. Tutaj właśnie tak jest. Tu apteka jakby, a można... Nie apteka, jak to, ja nie pamiętam, jak to się mówi. Tu szynkę dodałem i crafting. No i u góry są też pomieszczenia, ale to jest łóżko i crafting. No i łóżko i crafting. Tu jest mniejsze pomieszczenie, a to jest większe dla bardziej lepszych prosów. <laughs> No. No to więc ocencie w komentarzach od 1 do 10. No a co? Ja jeszcze wam pokażę te wieśniaki, nie zapomniałem. To wam pokażę. To oceniajcie, a ja idę już do wieśniaków. Dobra. <clears throat> Aha, to zapomniałem, bo to wtedy wywalałem. Pokaż się. Tu mam diamencika. Tu jeszcze nie ma. Halo?
Czy on jest maksymalny? On też jeszcze chyba nie jest maksymalny. Nie ma szmaragdów. O, ma złote, więc jest dobrze. Pokaż się. Czekaj, zmień. I no ja, i trochę ich maksowałem, żeby byli lepsi. Tutaj ich nie maksowałem, ale tego już jest na diamentowy. Tu taki, taki, taki. No więc oceniajcie oczywiście w komentarzach ten szpital. A ja co tutaj dodałem sobie. No. I co? No ja się chyba już pomału z wami żegnam. No to jak mówiłem, to właśnie chyba się z wami żegnam. No chyba na pewno w tej chwili. No i co? My się widzimy w następnym filmie. Może jutro? Nie wiem, chyba może jutro będzie. No to my się widzimy w następnym filmie i na razie.